Nie bój się, bom ja z Tobą, nie lękaj się, bo ja Bogiem Twoim. Wzmocnię Cię, a dam Ci pomoc, podeprę Cię prawicą sprawiedliwości swojej. Księga Izajasza, czterdziesty pierwszy rozdział, dziesiąty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Wieczny Boże, Ty, Stworzyciel Wszechświata, jesteś ze mną i dla mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Gdy czuję, że czegoś zaczyna mi brakować, to dlatego, że nie mam z Tobą głębokiego kontaktu. Ty dajesz mi obfite życie. Chcę odpowiadać na ten dostatek, przyjmując Twoje błogosławieństwa z wdzięcznością, ufając, że Ty o wszystko zadbasz i nie martwiąc się o nic. Uczę się, że to nietrudne wydarzenia w moim świecie napędzają mnie strachem. Głównym winowajcą są moje myśli o tych wydarzeniach. Gdy coś mnie martwi, mój umysł zaczyna usilnie pracować nad przejęciem kontroli nad daną sytuacją. Chcę uzyskać efekt, którego pragnę. Moje myśli zaciskają się na problemie niczym zęby wygłodniałych wilków. Zdeterminowana, by wszystko szło po mojemu, rozpaczliwie muszę odwrócić swoją uwagę od problemu i skupić ją na Twojej obecności. Ucz mnie, jak powstrzymać moje bojaźliwe dążenia i czekać na Ciebie, patrząc z nadzieją na to, co zrobisz. Ty jesteś Bogiem, moim Zbawicielem. W Twoje odkupiające imię, Jezu. Amen.